Pod ostatnim filmem, jaki zamieściłem na temat paneli słonecznych, jak się spisują po 2 latach od montażu, pojawiło się w komentarzach, ale też i parę osób do mnie napisało, że opowiadam herezję i głupoty, że powinienem zastosować przede wszystkim kontroler ładowania MPPT. I chciałem Wam powiedzieć dzisiaj króciutko, dlaczego to jest bez sensu, kompletnie bez sensu. Ja dla przypomnienia posiadam kontroler PWM Perfectuitor, debilna chińska nazwa. Jest to kontroler, tak jak powiedziałem, PWM. Maksymalnie może obsłużyć panele o mocy o prądzie do 70 amperów. Na dachu posiadam 3 panele słoneczne 18V marki Dokio, każdy po 100 W, połączone równolegle. Równolegle, to jest ważne. I te 3 połączone równolegle panele dają mi w około 16 amper prądu, już tak naprawdę bardzo optymalnych warunkach. I dlaczego w tym układzie, który ja mam tu, i tu mówię tylko, przypominam o swoim układzie. Przypominam też się, że na czym się kompletnie nie znam, nie jestem elektrykiem, nie jest to żaden instruktaż, ja opisuję tylko i wyłącznie swoją instalację solarną, słoneczną, którą posiadam w kamperze i która działa od 2 lat bez zarzutu. A więc wracając do tematu. Dlaczego jest to bez sensu? Ponieważ, tak jak powiedziałem, panele mam połączone równolegle. Równolegle mam połączone dlatego, aby uniknąć sytuacji, w której jeden zacieniony panel powoduje mi spadek sprawności całej instalacji słonecznej, solarnej. Ponieważ w momencie, gdy były te panele połączone szeregowo, zacienienie jednego, a stojąc kamperem często szuka się cienia. Więc na przykład pół samochodu jest w cieniu, pół na słońcu. Dupa w cieniu, przód na słońcu, albo odwrotnie. Panele mam rozmieszczone po całym dachu, jeden jest w tylnej części, dwa są z przodu, więc często jest tak, że pół samochodu, szczególnie tyłem, tam gdzie jest łóżko, to stoi przeważnie w cieniu. I w takiej konfiguracji, w momencie gdybym miał panele połączone szeregowo, to cała instalacja działa tak, jak jej najsłabsze ogniwo, czyli zacienienie tego jednego panela powodowałoby to, że wszystkie panele by działały tak, jak ten zacieniony. W momencie, kiedy połączone są równolegle, nie ma to żadnego wpływu. Po prostu spada sprawność tego jednego z paneli, który jest zacieniony, ale cała reszta działa normalnie. Czyli na przykład zamiast 16 A, które daje mi maksymalnie, będę miał, nie wiem, 12, 10, 9, 8, ale dalej będę miał tyle, a nie tak jak mi zacieni jeden panel w połączeniu szeregowym i jego sprawność spadnie, nie wiem, do 2 amperów i nic więcej tego prądu mi nie poda, bo tak działa po prostu szeregowe połączenie. Cała instalacja działa tak w połączeniu szeregowym, jak i jej najsłabsze ogniwo.
O tyle. I w takim układzie system MPPT jest kompletnie bez sensu, ponieważ MPPT działa dobrze, fajnie wtedy, kiedy panele są wysokoprądowe po prostu. Kiedy to są założone tak zwane domowe panele, które się montuje na dachach w instalacjach słonecznych, solarnych i gdybym miał na dachu takie panele 1, 2, 3, one by miały tam nominalnie powiedzmy te 32 czy 40 V i wtedy to miałoby sens. MPPT ma wbudowaną cewkę, przetwornicę, która podbija natężenie prądu wpływającego z paneli, na przykład będzie tam wpływało prąd 2-amperowy, ale na przykład 40 V i zamieni to na 12 V, ale o napięciu tam powiedzmy 8 amperów, tak? I tym będzie, przepraszam, że te wyliczenia są złe i niekompletne, podaję tylko i wyłącznie jakby zarys całego tego, jak to będzie, jak to działa MPPT. Także nie chwytajcie mnie tutaj za słówka i za wyliczenia. W każdym razie tak działa MPPT, że po prostu zamienia prąd o wysokim napięciu, ale niskim natężeniu na prąd o niskim napięciu, ale wysokim natężeniu. Tutaj to w ogóle nie ma sensu, ponieważ jeżeli z paneli idzie 18 V i 6 A, to zbija mi te 18 V do poziomu tam 14, maksymalnie mam tu ustawione na 14,6, czyli gdzie odcina mi ładowanie, ale dalej natężenie prądu pozostaje takie same i dalej jest to powiedzmy te 6 maksymalnie amperów z jednego panela. O tyle i dlatego wolę tutaj zastosować właśnie regulator PWM, z racji tego, że no bez sensu byłoby <laughs> zamienianie tych 18 V, 6 amperów. Nic bym nie uzyskał, kiedy by mi to napięcie 18 V, ta przetwornica wbudowana w regulator MPPT, Boże, język mi się plącze, zamieniła mi na 12 V i nie wiem, podbiłaby mi o pół ampera, powiedzmy, o ile by tak podbiła. W takim zastosowaniu przy panelach niskoprądowych mija się to kompletnie z celem, tym bardziej, że różnica w cenie jest gigantyczna. Ten kontroler kosztował mnie tam, nie pamiętam, ale 120 albo 130 zł, wtedy go kupowałem. W tej chwili są już trochę droższe, ale najtańszy panel, najtańszy kontroler MPPT, który by obsłużył tyle paneli, ile ja mam w tej chwili, kosztowałby mnie gdzieś w granicach 500 zł. No w życiu ta <laughs> różnica w cenie by mi się nie zwróciła i nie miałaby kompletnie sensu, kompletnie. Dlatego używam właśnie tego regulatora. Także naprawdę, kurczę, <laughs> darujcie sobie to pouczanie mnie, że tak by było lepiej, bo nie byłoby lepiej. Dwa, zimą w ogóle bez sensu jest stosowanie kontrolerów MPPT, bo kontroler PWM startuje od 12 V.
Od 12 V, czyli nawet jak jest naprawdę kurna pochmurno, brzydko, szaro, buro i do dupy, jak jest w listopadzie czy w grudniu, to minimalnym prądem ile mi ładuje. Natomiast kontroler MPPT nawet nie wystartuje w takich warunkach i nie zacznie w ogóle ładować. Wolę mieć tam ten 1, 1,5 czy 2 ampery prądu doładowane. Zawsze, zawsze to jest coś przez tam kilka godzin słonecznego dnia. 4-5 amperów, 4-5 amperogodzin mi wtłoczy w ten akumulator. Niby niewiele, ale zawsze, <laughs> cholera, to jest zawsze jakiś prąd. MPPT po prostu w ogóle nie ruszy przy takich warunkach, tak? Także wolę to, wolę naprawdę to i dzięki za wszystkie rady, ale to one są bez sensu w moim przypadku, no bez sensu kompletnie. Także tyle. Nie wiem, czy to wam coś jeszcze więcej pokazywać w tym kontrolerze, bo chyba już go kiedyś pokazywałem, jakie on tam ma funkcję. W każdym razie ma dwa gniazda USB, dwa gniazda wyjściowe DC, one mają po 12 V. To jest taka standardowa wtyczka jackowa, to jest chyba tam 3,5 mm, jeżeli się nie mylę, można bezpośrednio tu 12-woltowe jest wyjście podłączyć coś tam sobie i ładować, zasilać, cokolwiek z tym robić. Te USB też działają, one działają bez akumulatora, czyli bezpośrednio napięcie z paneli przychodzi na to i w tej chwili tutaj mam podłączone światło, którym sobie oświetlam tą część do nagrywania filmu. Z takich funkcji no mam możliwość, o właśnie wyłączyłem to, dobra, sekundę, pół, pół, dobra, ten przycisk <laughs> wyłącza. Z takich funkcji pokazuję, ile tam amperogodzin wtłoczył, pokazuje moment, w którym odcina ładowanie, o 13,6, a nie 14,6 mamy nawet ustawione. Kiedy tam wznawia ładowanie, jeżeli by coś podłączę, load było podłączone, nie mam tu nic podłączone w tej chwili. Tryb, czy to ma być 24-godzinny, czy tam 12-godzinny, tego nigdy nie zmieniam. Rodzaj akumulatora. Tyle z takich funkcji. Kiedy to się wciśnie, to pewnie mi światło zgaśnie, ale może nie. O, tutaj pokazuję, ile dni już działa. 868 dni działa. Nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję. 868 dni już ten kontroler działa bez najmniejszej awarii, bez zarzutu, naprawdę. Jest rewelacyjny. Tutaj pokazuję błędy baterii. 6 razy był jakiś błąd baterii. Nie wiem w sumie, co to mogło być. Może wtedy, kiedy odłączałem akumulator, czy cokolwiek. Tutaj nie wiem, co to w sumie jest. Te 149, do tej funkcji nigdy nie doszedłem. Ot i tyle. W każdym razie tam widzieliście prawie 900 dni już to działa i działa naprawdę bez najmniejszego zarzutu. Świetny regulatorek, nie grzeje się, nic się z nim nie dzieje. Naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ale PWM, a nie MPPT. To też może mylić czasami, bo Chińczyk jak go sprzedaje, to go sprzedaje jako MPPT. To nie jest MPPT, on nie ma tam żadnej cewki w środku, nie ma żadnej przetwornicy. Jest to zwykły PWM-ik. Ot tyle. Dobra, na tym kończę. I naprawdę mówię, dzięki wszystkim za rady, dzięki za stwierdzenia, że jestem idiotą.
Trudno, jestem to jestem, ale to działa. Nara.